Dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej. Naszym gościem jest dzisiaj poseł Jan Dziedziczak. Gościmy też oczywiście współgospodarza tego lokalu, senatora Łukasza Mikołajczyka. Chcieliśmy podsumować wybory do Parlamentu Europejskiego w Wielkopolsce oraz na terenie powiatu ostrowskiego. Chcieliśmy podsumować także na tle całej Polski. Podzielimy się z Państwem również uwagami o aktualnych naszych czynnościach parlamentarnych. Nie chcąc przedłużać, proszę bardzo, głos oddaję posłowi Janowi Dziedziczakowi, prezesowi Zarządu Okręgowego Prawa i Sprawiedliwości w naszym Kalisko-Leszczyńskim Okręgu.
Bardzo dziękuję, panie pośle, drogi Tomku. Szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie w imieniu kierownictwa partii podziękować za zaufanie, za oddane głosy na Prawo i Sprawiedliwość, za tak wysoką frekwencję. Pamiętacie Państwo, apelowaliśmy wszyscy o to, żeby frekwencja była jak najwyższa, żeby nie doprowadzić do sytuacji, że drugi mandat dla Prawa i Sprawiedliwości tutaj w Wielkopolsce odpłynie nam na wschód, odpłynie nam do województwa lubelskiego czy województwa podlaskiego. Udało się, mamy rekordową frekwencję, co świadczy o tym, że Polacy chcą mieć wpływ na rzeczywistość, chcą się wypowiadać, chcą, żeby ich głos był słyszalny. Bardzo za to dziękuję wszystkim, którzy głosowali. Wszystkim, którzy głosowali, niezależnie na którą formację. Dobrze, że bierzemy odpowiedzialność za Polskę, za naszą Polskę wspólną. Szanowni Państwo, chciałbym podziękować za znakomity wynik dla Prawa i Sprawiedliwości. Wiceprezes naszego okręgu, pan poseł Tomasz Ławniczak, tradycyjnie już szczegółowo omówi te wyniki. Mamy historyczne dwa mandaty. W 2004, 2009, 2014 roku zawsze Prawo i Sprawiedliwość zdobywało tutaj jeden mandat. Tym razem udało się, mamy dwa mandaty. Podwoiliśmy liczbę naszych reprezentantów i naprawdę możemy być z siebie dumni. Cała lista tych 10 osób pracowała znakomicie. Pamiętajmy, że polityka to gra zespołowa. Mogę Państwu zdradzić, że według naszych wyliczeń 27. mandat dla Prawa i Sprawiedliwości zdobyliśmy 20 tysiącami głosów w skali kraju. Do 28 mandatu brakowało nam 200 tysięcy, więc on był nieosiągalny już, ale ten 27 mandat to jest wynik w skali kraju naprawdę zdobyty po prostu taką szarą pracą.
poszczególnych osób, które kandydowały na liście. Ja serdecznie dziękuję za 31 tysięcy głosów, serdecznie dziękuję za ponad 2000 głosów w powiecie ostrowskim. Ja mam świadomość mojego zadania, które dostałem po prostu jako prezes okręgu, więc osoba, która musi dać dobry przykład i <laughs> pokazać grę zespołową. Na prośbę pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego kandydowałem z 10. miejsca. Mam świadomość, że jeśli dobrze pamiętam, żaden kandydat Prawa i Sprawiedliwości, nie mówię o tych wyborach, ale w ogóle w wyborach do Parlamentu Europejskiego nie zdobył mandatu z ostatniego miejsca. Chodziło o to, żeby na naszą listę zdobyć jak najwięcej głosów. To się udało. Jeszcze raz podkreślę, 27 mandat mamy zdobyty dzięki 20 tysiącom głosów, więc to tak naprawdę podzielone na 13 okręgów wychodzi po kilka tysięcy w danym okręgu głosów, więc dziękuję naprawdę za to głosowanie. Gratuluję panu profesorowi Zdzisławowi Krasnodębskiemu, pani minister, już teraz poseł do Parlamentu Europejskiego, elekt Angelice Możdżanowskiej mandatów. Naprawdę znakomite wyniki obu naszych kandydatów. Dobry wynik pani poseł Lichockiej. Cała nasza lista w zasadzie pracowała bardzo, bardzo dobrze. Jesteśmy zadowoleni. Mogę Państwu zdradzić, że w centrali Prawa i Sprawiedliwości lista wielkopolska była nazywana listą śmierci, tak mówiąc językiem piłkarskim, że bardzo dużo bardzo silnych, silnych kandydatów. Drodzy Państwo, chciałbym serdecznie podziękować strukturom Prawa i Sprawiedliwości w Ostrowie Wielkopolskim i w powiecie ostrowskim, szefowi tych struktur, panu posłowi Tomaszowi Ławniczakowi, panu senatorowi Łukaszowi Mikołajczykowi. Z optymizmem patrzymy na jesień. Z optymizmem patrzymy na jesień, ale chciałbym Państwu zasygnalizować to, co pan prezes Kaczyński pisze w swoim liście. Nie usiadajmy na laurach. To nie jest tak, że zwycięstwo mamy w kieszeni. I zwracam się tutaj do naszego elektoratu, do tych, którzy popierali dobrą zmianę, którzy są zadowoleni z walki z korupcją, z aferami, którzy są zadowoleni z tego, że pieniądze, które przez lata trafiały do mafii VAT-owskiej, dzisiaj trafiają do naszych kieszeni w ramach programu 500+. Ci wszyscy, którzy popierają te zmiany, piątkę Kaczyńskiego, obniżenie wieku emerytalnego do lat 65 dla panów, 60 dla pań, 500 plus już teraz na pierwsze dziecko, 13. emerytura. Jeśli chcemy tego, jeśli chcemy tej kontynuacji, to musimy się zmobilizować jesienią. Wybory nie są wygrane jesienią. One, z optymizmem jeszcze raz mówię, patrzymy na jesień, ale bez państwa mobilizacji nie takie wybory się przegrywało, więc apeluję, żeby nikt czasem nie pomyślał, że zadanie zostało już w pełni wykonane i można jesienią zostać w domu. Nie, trzeba spełnić obowiązek obywatelski, trzeba się wypowiedzieć, czy chcemy kontynuacji tych działań. Teraz się udało. Myślę, że też Polacy jasno się wypowiedzieli, że nie chcą rewolucji obyczajowej, nie chcą inżynierii społecznej w naszym kraju. Obrażanie Matki Bożej Częstochowskiej po prostu zbulwersowało Polaków, środowiska, które tych obrażających, naklejających na toaletę, na przenośne, prawda, toalety czy śmietniki wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, osoby broniące dostały od Polaków wotum nieufności. To ugrupowanie przegrało, ale bój trwa nadal i zachęcam Państwa do tego, żeby się mobilizować dalej. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję na głosy na Prawo i Sprawiedliwość, za głosy na Prawo i Sprawiedliwość i za głosy na skromne ostatnie miejsce na dziesiątkę, czyli na mnie. Jestem naprawdę bardzo zadowolony. W okręgu 36, czyli w naszym okręgu kalisko-ostrowsko-leszczyńskim, zająłem trzecie miejsce z ostatniego miejsca, kandydując z ostatniego miejsca i uważam, że jest to dobry wynik. Bardzo dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Szanowni Państwo, krótko przejdę do charakterystyki wyników wyborczych i pewnych prognoz na wybory parlamentarne. Jeśli idzie o wyniki Prawa i Sprawiedliwości w Polsce, 45% i 38 setnych to jest wynik, jaki w skali kraju uzyskaliśmy. Najlepsze wyniki są oczywiście na ścianie wschodniej i południowej, a więc województwo podkarpackie, gdzie jest ponad 65%, województwo mazowieckie 60%, ja tutaj będę zaokrąglał, województwo lubelskie prawie 59%, czy okręg małopolsko-świętokrzyski ponad 56%. Województwo wielkopolskie spośród 13 okręgów sytuuje się na 10. miejscu z wynikiem 38,39, a więc nieco poniżej 40% Co jest i tak na Wielkopolskę, jeśli idzie o dorobek Prawa i Sprawiedliwości, wynikiem pozytywnym. Jeśli idzie o wzrost Prawa i Sprawiedliwości, to licząc 5 lat temu wspólny wynik trzech odrębnie wtedy startujących list, a więc Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski, Porozumienia Jarosława Gowina, to średni przyrost w kraju to jest 6,5%, a my w Wielkopolsce zanotowaliśmy 7,7. Ja tutaj też końcówki zaokrąglam. Największy przyrost jest w województwie mazowieckim i lubelskim, tutaj po 11, 12, prawie 13%, ale Wielkopolska zanotowała wzrost również powyżej średniej krajowej. Mimo to trzeba sobie zdawać sprawę, jesteśmy województwem w zachodniej części naszego państwa, gdzie nadal przeważa Platforma Obywatelska. Szanowni Państwo, jeśli idzie o przepływy elektoratów w skali kraju, to powtarzam, prawie Prawu i Sprawiedliwości przybyło 6,5%, generalnie rzecz biorąc Zjednoczonej Prawicy <clears throat> wobec wyniku sprzed 5 lat. Natomiast Koalicji Europejskiej, a więc trzem stronnictwom lewicowo-liberalnym, w Platformie Obywatelskiej, SLD i PSL-owi, bo tak należy liczyć, ubyło prawie 10% w skali kraju. Jeśli idzie o samą Wielkopolskę, to tak jak wskazałem, wygrała Koalicja Europejska niespełna 5% w skali Wielkopolski. To dało nam remis mandatowy, 2 mandaty Koalicja, 2 mandaty Prawo i Sprawiedliwość i 1 mandat dla Wiosny. Natomiast gdyby liczyć w prostym systemie D'Hondta bez mandatu przechodzącego, koalicja w tej sytuacji miałaby 3 mandaty, Prawo i Sprawiedliwość 2, a Wiosna byłaby bez mandatu. Ten jeden mandat dla Wiosny jest tylko i wyłącznie z tego tytułu, że Wiośnie przypadły w skali kraju 3 mandaty i ten trzeci mandat przypadł właśnie w Wielkopolsce. No i w związku z tym to jest ten mandat przechodzący. Chciałem zwrócić uwagę też, jeśli idzie o Wielkopolskę, że tutaj trzem stronnictwom opozycyjnym spadł wynik, nam podniósł się o 7,7, natomiast naszym konkurentom politycznym spadł w sumie o 13% i jest to duży spadek. Pomimo wszystko mają niespełna 5% przewagę. Jeśli idzie o wynik PiSu w skali Wielkopolski, to najlepiej sytuują się tutaj powiaty subregionu konińskiego, a więc w takich powiatach jak kolskim, tureckim czy konińskim jest wynik nieco powyżej 60%. Na poziomie prawie 60% sytuuje się powiat kaliski ziemski, natomiast powiat ostrowski leżący w dawnej części pruskiej, a więc czy niemieckiej, a więc w Wielkim Księstwie Poznańskim, jest na dobrym 14. miejscu na Na 35 jednostek szczebla powiatowego z wynikiem 45% i 25 setnych. I znowu, jeśli idzie o wzrost 7,7 w skali całego województwa, ale generalnie rzecz biorąc prawie wszystkim przybyło, prawie we wszystkich powiatach przybyło po kilkanaście procent, natomiast rysem charakterystycznym jest to, że w miastach na prawach powiatu, takich jak Poznań, takich jak Leszno, takich jak Kalisz, wzrost był minimalny albo w okolicach 2%, a w wypadku miasta Poznania jest to jedno jedyne miasto, gdzie zanotowaliśmy nawet spadek w porównaniu z wynikiem sprzed 5 lat i połączonym wynikiem tych trzech stronnictw prawicowych o 2,6%. Proszę Państwa, w samym powiecie ostrowskim osiągnęliśmy sukces, notabene, jeśli porównamy wyniki ogólnokrajowe z wynikami powiatowymi, to są one prawie identyczne. A więc powiat ostrowski w tych wyborach stał się niemalże takim mikroskopijnym, jednym mikroskopijnym papierkiem lakmusowym w skali całego kraju, bo w skali całego kraju PiS uzyskał 45,4, tutaj 45,2. Koalicja Europejska w skali kraju 38,5%, w skali powiatu ostrowskiego 38,3%. Wiosna w skali kraju 6,1, tutaj 6,5. Wszystko tutaj niemalże tak jak Polska w pigułce.
Polska w pigułce.
Na to chciałem zwrócić uwagę. To samo dotyczy zresztą pozostałych stronnictw. Myśmy w powiecie zanotowali wzrost na poziomie 8%, natomiast Koalicja Europejska, stronnictwa Koalicji Europejskiej w porównaniu z wynikiem sprzed lat 5 zanotowały straty na poziomie 13%. Jeśli idzie o gminy naszego powiatu, to najlepsze wyniki zanotowaliśmy w trzech gminach, gdzie wynik przekroczył 60%, był na poziomie 62, 65%, 63%, to jest Odolanów, Sośnie oraz Sieroszewice. Ponad 50% we wszystkich pozostałych gminach z wyjątkiem miasta Ostrowa, więc w gminie Przygodzice i Skalmierzyce, Nowe Skalmierzyce powyżej 51% Prawo i Sprawiedliwość, w gminie wiejskiej Ostrów 53,8%, w gminie Raszków 57,5%, natomiast w mieście Ostrowie 33,3% i to jest akurat ta symulacja odpowiadająca miastom oraz prowincji. W gminach mieszanych oraz wiejskich przyrost od kilkunastu po 25%, W mieście Ostrowie wynik na tym samym poziomie jak 5 lat temu. I generalnie rzecz biorąc, jeśli idzie o naszą organizację powiatową Prawa i Sprawiedliwości w powiecie ostrowskim, to robię sobie takie notatki w każdym z wyborów z osobna od 2004 roku. W 2004 roku wynik w powiecie ostrowskim w stosunku do wyniku krajowego PiS był na poziomie 2/3. W latach 2009-2014 od 80 do 90%, a teraz praktycznie 100%, 99,7 wyniku krajowego tu w powiecie ostrowskim, co świadczy no po prostu o pracy organizacji. Zrobiliśmy postęp, jeśli idzie o pozyskiwanie elektoratu. Mamy mniej więcej, jesteśmy na poziomie średniej krajowej.
Szanowni Państwo, właśnie te wyniki optymistyczne, ale to też gwarancja z naszej strony tej solidnej pracy i dalszej wiarygodności. Cieszy fakt, że mieszkańcy zauważyli to, że przez całą kadencję intensywnie pracujemy zespołowo, wszyscy parlamentarzyści z Wielkopolski. Myślę, że to jest ogromna wartość dodana i za to też serdecznie mieszkańcom dziękujemy, że zauważają naszą codzienną pracę, zauważają to, że realizujemy konsekwentnie program i jesteśmy wiarygodni w tych wszystkich przekazach, które są, przekazach oczywiście głównie programowych, bo przecież o tym jest mowa.